Dobry wieczór. Jutro pucharowa środa. Na trzydziestu dwóch europejskich stadionach rozegrane zostaną mecze rewanżowe drugiej rundy. Nas oczywiście najbardziej interesują występy polskich zespołów Legii, Widzewa i G K S-u Katowice. Zapraszam zatem do wysłuchania korespondencji naszych redakcyjnych kolegów z Włoch i Szwajcarii.
We Włoszech pucharowe szaleństwo. W prasie, radiu i telewizji spekulacje na temat szans trzech zespołów, które pozostały Włochom w pucharach. Najwięcej miejsca, co zrozumiałe, poświęca się pojedynkowi Juventusu z Realem. Ale wszyscy są zgodni, że mecz Interu z Legią będzie wspaniałą uwerturą. Gazzetta dello Sport przynosi ogromnych rozmiarów tytuł. Rummenigge przestrzega przed Legią. Zrobimy wszystko, dodaje, by wygrać. Sandro błaga dziennik Tutto Sport. Zdobądź jutro trzydziestego trzeciego gola w pucharach. Ale sam Altobelli jest ostrożniejszy w przedmeczowych prognozach. Boję się remisu. Legia potrafi grać na wyjazdach. Musimy być skoncentrowani i ostrożni w obronie i oczywiście atakować. Ale również na atak liczy trener Jerzy Engel. Zagramy w identycznym składzie jak w Warszawie, a Inter chyba Tardellego zastąpi Fanna. Gospodarze spodziewają się ponad pięćdziesięciu tysięcy widzów. O tym, czy przedmeczowe prognozy i przypuszczenia się sprawdzą, przekonamy się jutro podczas bezpośredniej transmisji.
Wychodząca w Sion gazeta Nouvelliste zamieściła zdjęcie piłkarzy G K S-u Katowice z wczorajszego treningu. Tytuł informacji: Wijas nieobecny, Nazimek kontuzjowany, najlepiej określa problemy trenera Łyski. Także Piekarczyk jest chory i o tym, w jakim zestawieniu zagra defensywa zdobywcy Pucharu Polski, zadecyduje jutrzejszy dzień. Szwajcarzy wierzą w swój awans do ćwierćfinału Pucharu zdobywcy Pucharów. Słynny Marokańczyk Bouderbala, zdobywca trzech bramek w meczu ligowym z Saint-Gallen, stwierdza krótko: po remisie w Chorzowie mamy lepszą pozycję wyjściową i nie zmarnujemy szansy. Wysokie zwycięstwo Katowic nad Lechem wywarło duże wrażenie na Szwajcarach i powstrzymało nieco ich optymizm.
Telewizja Polska przeprowadzi transmisję z meczu z Włoch i Szwajcarii. Z meczu Inter Mediolan Legia godzina osiemnasta czterdzieści program pierwszy, zaś ze spotkania Sion G K S Katowice godzina dwudziesta pierwsza dziesięć program drugi. Zapraszamy.
Podhale Nowy Targ w jaśniejszych strojach i Cracovia, dwie zasłużone hokejowe firmy Polski Południowej. W Krakowie był remis, dziś w Nowym Targu faworytami gospodarze, no i zaczęli zgodnie z planem. Już w drugiej minucie Ryszard Ruchała strzela dla Szarotek bramkę. Riposta Cracovii jest natychmiastowa, to było kilkadziesiąt sekund później. Gaik wyrównuje. Obejrzą Państwo teraz dwie bramki dla Podhala, ponownie Ruchały i następnie Ścisłowicza i po pierwszej tercji prowadziły Szarotki trzy do jednego. Po dwóch tercjach jest już pięć do dwóch. Ostatnią Cracovia wygrywa dwa do jednego, ale cały mecz kończy się zwycięstwem Podhala sześć do czterech. Dalsze bramki w tym dobrym i ciekawym spotkaniu strzelili. Dla Podhala Robert Szopiński, Ryłko i Ścisłowicz. Dla Cracovii dwie Rapacz oraz Kurowski. Świetnie w drużynie gości bronił Paweł Jaskierniak.
W pozostałych dzisiejszych spotkaniach L K S przegrał z G K S Tychy cztery do siedmiu, Polonia Bydgoszcz uległa Naprzodowi jeden do dziesięciu, Zagłębie pokonało G K S Katowice osiem do trzech, a Polonia Bytom zwyciężyła Stoczniowca sześć do jednego. W tabeli pierwszej ligi hokeja na lodzie prowadzi Polonia Bytom dwadzieścia cztery punkty, przed Zagłębiem dwadzieścia jeden punktów. I jeszcze informacja z ostatniej chwili. Przewodniczący Głównego Komitetu Kultury Fizycznej i Turystyki Bolesław Kapitan został wybrany prezesem Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Dotychczasowy przewodniczący Marian Renke zwrócił się z prośbą o zwolnienie w związku z przewidywanym przejściem do pracy w służbie zagranicznej. I to wszystko ze sportu. Do widzenia.